Pokemon Horizons to nowe anime Pokemon, przez wiele osób uznawane za arcydzieło. Jestem jedną z tych osób. Jak pewnie wszyscy wiedzą, do tej pory głównym bohaterem w anime Pokemon był Ash. Jednak w tym anime pojawia się dwójka nowych głównych bohaterów, co jest odświeżające i według mnie było dobrym posunięciem, no bo Ash przez te ponad dwadzieścia pięć lat swoich przygód trochę się przejadł. A nowe postaci, czyli Liko i Roy, są bardzo fajne. Poboczne postaci też są fajne. No i mimo iż w tym anime pojawiają się niektóre klasyczne Pokemony, to Pokemony z najnowszej generacji również się tutaj pojawiają, co jest oczywiście bardzo fajne. Również fajne a propos tego anime jest to, że fabuła tutaj oczywiście jest, podobnie jak zwroty akcji oraz sekrety, ale mimo wszystko to nie jest zbyt skomplikowane, ani odcinki nie są zbyt długie. Ogląda się to bardzo przyjemnie. Naprawdę czuć ten klimat, że jest to takie anime Pokemon dla nowej generacji. To anime nie jest w żadnym wypadku nudne, fajnie i przyjemnie się to ogląda. Akcja dopiero się rozkręca, ale widać, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Ludzie, którzy to zrobili, to po prostu geniusze, no bo tak, jest to nowoczesne arcydzieło.